Siemano, siemano, z tej strony Kapi, dzisiaj ze mną Miastek oraz taki pewny pan, albo i chłopak, Ukrainiec, Gracek.
Cześć.
Siema. Gracek jest małomówny generalnie, no bo to wiadomo, Ukraina, wiecie o co chodzi, jeszcze go nie zrozumiecie.
On nie panią Maju.
Tak jest, on tam gabarisz po ukraińsku i w ogóle i po rusku. E, on mi tutaj ujeżdża konie. No i co, w dzisiejszym odcinku nadszedł... Mikra nie mam, dobra, utkaj łeb. W dzisiejszym odcinku nadszedł ten czas, żeby się pożegnać z dwoma ciągnikami, czyli że Steyr oraz Kejsik. No to co? Cyk. Odejdź mi stąd, nic mi tu nie rób.
Przepraszam.
Wartość Steyera trzydzieści osiem sześćset dwadzieścia dziewięć, wiek dwadzieścia osiem dni, godziny pracy dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery kropka czterdzieści, stan, no już ledwo zipie, także sprzedaj. Poszło. Oraz Kejsik, godziny pracy dwadzieścia siedem kropka trzydzieści, wiek dwadzieścia osiem, wartości nie ma, stan umierający. Zwróć. Bo on był oczywiście wypożyczony. No a tutaj jest moja nowa maszyna, czyli że Fendzik. Taką się prezentuje. Tutaj wam jeszcze pokażę wszystkie specyfikacje do niego. To jest ten dziewięćset Vario. Kolor podstawowy, e, silnik na trzy-, na trzysta sześćdziesiąt sześć koni zmieniony, ustawienia kół standardowy, także tak to wszystko wygląda. Za trzysta dwa tysiące go kupiłem. E, i teraz jeszcze kupię małe ciągniki. Kupię sobie tego Fendta pięćset faworytkę. On będzie do takich prac przy zwierzętach, czy że- żeby wodę woził, czy na przykład tam paszo...
Zamiast Steyera, na podmiankę po prostu chcieć sobie zmienić ciężar.
No, paszowozy, tak jest. E, także konfiguracja silnika na sto pięćdziesiąt koni go daje. Mm, marka kół niech będzie, ustawienie kół też niech będzie standardowe dziewięćdziesiąt trzy.
Na Miszlenki zmień, fajnie wygląda.
Mówisz?
Czy on tylko Nokiany może?
Nokiany, no.
No to zostaw mu te Leborgi.
No, także dziewięćdziesiąt trzy i pół tysiąca, taki mały ciągniczek. E, kupujemy go, także tam Ukrainiec.
Ja zjadę z nim.
Tak? Gdzie on jest? Tutaj pokaż.
No zanim...
O, taki właśnie mały. Proszę bardzo, jeden kogut. Dobra, odjeżdżaj. I najważniej-, i najważniejsze w dzisiejszym odcinku, czyli że wchodzimy w siewniki. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Horsch, mamy Horscha za sto za sto cztery tysiące, dziewięć metrów, y, szerokość, y, za sto cztery tysiące, tak jest, kup.
Tylko tego dobrego kup.
Dobra, mamy go, mamy.
Wsiadamy do Fenda. U, tu, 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 tu. Puszczę mi go.
A ja ci go sąsiad tylko zawróciłem, wiesz?
No bez sensu, ale dobra.
<laughs> Nie, y, tam właśnie jak pojedziesz do mnie na farmę, to sobie załaduj tylko nawóz, gdyż iż ponieważ tam ja mam pełno palet, tak jak widzieliście w poprzednim y, odcinku, na którym siałem sobie, nie, to było poza odcinkiem, na którym sobie siałem, no po prostu mam palety z nasionami, to sobie wiecie tam od której strony będziesz wjeżdżał, od drogi czy od...
Od, od drogi.
Y, to załaduj sobie najpierw nawóz, a później tam koło wiaty ze świniami są dwa worki z nasionami, to sobie zapełni. Jak będzie mało, to tutaj stoi z osiem worków, y, z osiem palet z nasionami.
O Jezu. Dobra, także widzicie tutaj Kesik piękny Miastka, on będzie mi tu pomagał dzisiaj. Także odkrywamy te różne klapy. O Jezu, się blokujemy, no bo to duże maszyny.
To pierwsze to jest, są nasiona, to tam dalej. Tu jest nawóz.
Faktycznie. Cyk, cyk, cyk. Dobra, nawóz. Pieniążki lecą. No także trochę tego nawozu wchodzi. Ile my tu mamy? dwa tysiące. Spoko.
I tu masz te dwa worki, podjedź. Bo tak to mam wszędzie porozstawiane, a tak to ty mi wyczyścisz, bo mój się już nie mieściło.
Mhm. O, laga miałem.
Chłop jak sadzi po farmie, też miałem serwerowego.
Tak jest. Dobra. No, w poprzednim odcinku Miastka
I chodź, dawaj tu jeszcze za mną, tam będzie reszta do dopełnienia.
by-, była fajna akcja, bo tam sobie kończył kultywować. U mnie nam w sumie na nowym polu takim, na landzie trzydzieści trzy, ale, y, tam właśnie las sobie wycięliśmy u mnie na odcinku. Plus wywiozłem sobie sześć koni. Gdzie w lewo?
W lewo, no.
No, wywiozłem sobie sześć koni, dokupiłem.
I po prawo będziesz miał te palety.
Dobra, dokupiłem sobie sześć krów. A poza odcinkiem, y, kupiłem sobie, to tutaj, tak?
czternaście. No te palety.
No. Y, kupiłem sobie właśnie czternaście krów i osiem koni. Dobra. No tam.
Tutaj owies.
Y, tak, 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 bo mam trzy pola właśnie do zasiania. I prawdopodobnie wszystkie tu... Aha, tutaj pięknie, dobra, trzy tysiące. Dobra, widzicie, tutaj Gracja właśnie ujeżdża kunia. Pięknie, pięknie. No. Rozkładamy. Dobra.
Tak, i lecimy na pełnej.
O, fajny, szeroki na razie. No, teraz to będzie szło. Teraz coraz fajniejsze maszynki. Pszenica na pewno, pszenica, dobra.
Tak. Nie, tu owies.
<gasps>
To ja mam za ciebie pamiętać? Ty...
Ja mówiłem przed odcinkiem, no ja będę jeszcze mówił.
A chłop mówił, że to ja zapomnę.
<laughs>
Ale to by była beka. dwanaście metrów y, tego owsa, dziewięć metrów pszenicy.
Myślę o jednym, bo tam na tych twoich trzech polach tam będzie pszenica. No ale dobra. Dam radę, no, także widzicie koła białe, fajne od tego wapna. Ale fajny siewnik, ja ale zobacz jeszcze teraz te białe koła.
Aha, u mnie też się tak robią powoli.
No. Ale kozacki, także dwa siewniki Horscha właśnie mamy. Miastek ma z tego dodatku takiego za darmo jakby.
Darmowego, no.
No. Także no to na dwa to już w ogóle raz dwa pójdzie. Gracek tu tutaj się trochę wtrąca. No ale no i ważne. Zapraszam oczywiście do Miastka na kanał, gdzie no również macie tą serię, bo prowadzimy na dwa kanały, także zostawcie sobie łapkę w górę oczywiście. No Gracek, no to Ukrainy są tylko do <laughs> roboty przyszedł.
Nie, bo ty Gracek nie masz żadnego kanału, nie? Bo ja u siebie na odcinku nie powiedziałem nic na temat twojego, no.
No właśnie. Gracek to taki, wiecie, samotny pracownik ukraińsko-polski, podchodzący pod Ruska.
<laughs> Ukraińsko, <laughs> ale Rusek.
Single player.
Dokładnie.
No chłop, jak widzicie,
Chłop dopiero się dowiedział, co to multiplayer.
<laughs> chłop cały czas pisze, pisze X D. No ale no X D. Takie życie, co zrobić X D.
Tak, X D.
X <laughs> D. Dobra. Yy, no, także jeszcze tam u Miastka na poprzednim odcinku pokazywał, jaką my fajnie, fajną akcję sobie zrobiliśmy.
Koniec X D.
Jestem lepszy z angielskiego od ciebie, Miastek.
Z- za tobą wiadę.
Za mną? Dobra.
To ma piernik do wiatraka.
Ale jest lepszy w farmingu od ciebie. Yy, pff, i z matmy pewnie.
No zmatmy ta.
No, X D.
Skąd wiedziałeś?
No bo, no bo ty mówisz, że dobry z matmy jesteś, no to...
X D?
A większość jest słaby z matmy, więc zgaduję.
A. <laughs> Dobrze, że zgadnął.
No.
Dobra, bo ci się wtrąciliśmy.
Zadrabiamy. O, to, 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 to.
A to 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 jest każdy.
O, panie z angielskiego jak szło. E. Ale jeszcze Brainly było.
No dokładnie.
Jest zadane kropka p l, teraz Brainly. Polecamy. Ciekawe jak będzie z nowej szkoły. Czy też są? <laughs> A wątpię.
Ja, ja tam wolę zapłacić, to za odrabiamy te trzy dychy czy jak na dziewięćdziesiąt dni. Ale wiem, że mam dobrze. No nieraz tam są małe błędy, ale to wiesz, ba- krótka bajerka i robione.
No z Brainly powiem ci, że też czasami, ale to czasami jest dużo właśnie takich zadań i ty, to jest takie w sensie różne odpowiedzi, po prostu sprawdzam i to ile ma serduszek i w ogóle komentarze czy dobrze, ale większość akurat biorę, że są dobre. Ale że no nie jedna piąteczka weszła.
Z prac domowych.
No u mnie tak samo dwie piątki weszły z tego, z Angola za odrabianych.
No mi też dwie piątki z Angola.
Dasz radę to sam, czy muszę się wracać?
Eee, to znaczy nie, ty już tam pojedź rzepak mi na pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt cztery, ja to po prostu jeszcze sobie zawrócę, więc na spokojnie. Także Miastek tam właśnie opowiadał na swoim ostatnim odcinku, jaką my fajną akcję sobie zrobiliśmy poza tym odcinkiem moim. Tam,
Szkoda, że tego nie nagraliśmy, tak sobie na luźno nie wrzuciliśmy.
no, e, to fajnie właśnie tam sobie karmiliśmy te krowy.
Rzepak?
E, także pak fajnie, szybko i sprawnie to nam poszło. Jeszcze przyjemnie, bo Miastek tam e, przyjechał z, e, tak tym John Deere'em swoim przyjechałeś, nie? Dobrze pamiętam, tak, z właśnie właśnie z turem i z, z swoim e, widłami.
Tak, tak. Widłami.
O, to, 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 zapomniałem się tej nazwy, no, widły. Te,
Ale ci powiem, że bardzo przyjemnie mi się wczoraj dawało na te... Yy, wczoraj, no wczoraj yy, grało właśnie w farminga, bo po przerwie tak zrobiliśmy sobie razem przerwę około czterech pięciu dni od farminga. Także jak usiedliśmy, to werwa do nagrywania była. I ty, Gracek, nic nie pisz. E, tak. No.
no to, że odcin-, odcinki mieliście, a my po prostu nie graliśmy.
Chodzi o werwę. A z czego wynikła ta przerwa? Ponieważ miałem wyjechać sobie tydzień temu do babci, a wyjeżdżam tydzień później, no i sobie postanowiliśmy zrobić przerwę. No i teraz się przypniemy, nagramy na zapas, tak to, co mieliśmy prędzej nagrać.
No.
Ale i tak będziecie u, przynajmniej u mnie na kanale mieć około tygodnia przerwy. Chyba że uda się tyle materiału nagrać, że
O Jezu, nie, lepiej chyba ta przerwa.
bez potrzeby.
No spokojnie, bo się pogubimy.
Chyba że coś ze singla wymyślę, ale nie chciałbym kombinować, dopóki H D nie ogarnę.
No, no chyba, chyba, że. No to akurat to z i co, gadałeś coś, czy nie?
No gadałem, był właściciel, o tym necie gadaliśmy, ale to wiesz jak to jest.
Mm. No ja się tak kłóciłem, że w końcu... Ła, bo byłaby taka wojna, bo kiedyś miałem tą netię cholerną, to tak mi wszystko cięło, nie grało się, nie dało się w nic grać. No ter-, teraz Vectra mogę spokojnie powiedzieć, że polecam.
O, O P?
Co?
O P?
Vectra właśnie, no, no, no.
<laughs>
O, Vectra, Vectra jest spoko, polecam. Teraz też, bo był cyfrowy Polsat, telewizy-, telewizja, Polsacik, no nawet spoko. Teraz też, bo żeby taniej też wyszło, no to i, i internet, i telewizja z Vectry. No nieźle. Czasami to ma jakieś przerwy techniczne, ale no to potrwa tam.
Ale to u każdego, to nie ma reguły, czy Vectra, czy Inea, czy inny tam plus.
No. No także, a właśnie. Mogę wam w sumie nagrywa się, to w ogóle nagrywa dwanaście minut. Pokażę wam jeszcze.
O Jezu.
Pokażę wam, jak to właśnie wygląda. trzydzieści dwa już mam krowy, się rozmnażają co czterdzieści godzin. Obornika też już sporo tego wszystkiego, już mleka dziesięć tysięcy litrów. Jak tam stoimy z ceną na, na mleczko? Zobaczy ktoś? Czy mam zobaczyć?
Ja sprawdzę. Na mleczko tysiąc sto siedemdziesiąt.
O Jezu.
No masakra. Patrz sąsiad, na dwa siewniki jaka akcja.
No. Idzie to tak szybko, się mogę się doczekać na nowej serii, jakie akcje będą. Bo tam, bo tam we trzech to jak wjedziemy tu, chłopa, nie?
No na trzech.
No to musimy się jeszcze, będziemy musieli się dorobić. Jeszcze takich fajnych maszyn.
No wiadomo, na początku takich maszyn nie będziemy mieli, no bo będziemy sobie zarabiać na spokojnie, także wiecie.
No i seria będzie pewnie długa. Ale to też na trzy kanały to też będzie inaczej.
To też się rozłoży w czasie, bo tak jak tutaj to wiemy, że dzisiaj wydał Kapi, to jutro wydam ja. A tak to tam będzie Czecholak, to już mogę powiedzieć, że a to wyda Czecholak, tu wydam ja. Także na spokojnie.
No także widzicie tu ile tego wszystkiego potrzebuję, mniej więcej ile wody i T M R-u i tak dalej, i tak dalej. No powiem wam, że trawy tyle poszło, że no tam bardzo mało mi jej zostało, więc tak samo kiszonki, bo trzydzieści ton.
Mhm.
Także no były takie zamiary, jak już sobie tam dawno siałem na tym czterdzieści trzy polu, y, miała być tam kukurydza na, na ziarno, ale
Wiesz co? Ja ci powiem coś na ten temat, także nie mów hop. Ja ci coś wytłumaczę po odcinku na spokojnie. Także sobie objaśnimy co i jak.
spoko, spoko.
Spoko, Gracek i tak się nie odzywasz, także... Tak sobie polecimy, mi się dłużej troszkę składa, bo troszkę większy.
Mhm. No, ty to masz w ogóle bydle.
<laughs> No. No ale no cóż, co zrobię? Ta, taka fabryka.
No i myślę, że tam jakąś to zrobimy. E, no będę sobie tam ciął pewnie tą kukurydzę właśnie, żeby była kiszonka, ale no jeszcze zobaczymy. Dobra, to już wjadę, rozkładam się, także szybko to idzie.
Mhm. No co, to w trzydzieści minut będziesz miał trzy pola posiane.
E, no mam piętnaście minut.
O, no to w dwadzieścia, dobra, spoko, Gracek. Tutaj pszenica, poczekaj.
Pszenica, tak jest, tutaj będzie słoma, więc mogę już wam spokojnie powiedzieć. Bo chcę też sobie tych produktów, że tak powiem, w sensie no słomy i tak dalej, trochę przypakować jeszcze, żeby później było tak na spokojnie, żeby sobie żył, no bo jak i trawy też będą się nakosą znowu na trawę, żeby było tego sporo. Jak i właśnie słomy też trochę przypakuję, choć tej słomy to mało idzie.
No dokładnie, tam troszkę.
No ale lepiej, żeby była na zapas, później będzie i na sprzedaż i tak dalej.
Chociaż ci powiem, że słomy troszkę ubyło po tym robieniu paszy.
No to ja i tak wziąłem tam na luźno, co miałem słomę, to wziąłem i na początek właśnie wsypałem, bo tak to faktycznie by o wiele więcej jeszcze tego zeszło.
Mhm. No ale tu daliśmy radę, szybko poszło. Nie no, pół godzinki mieliśmy przerobione wszystko.
No także szybko, szybko poszło, później jeszcze kieszonkę na dwóch ładowaliśmy, no tam trochę dłużej nam zeszło, bo jednak mały silos, wąski na dwóch. No ale też jako tak udało się tam jeszcze ten, ten silos ma takie kolizje z dupy.
No i jednak jak ty robiliśmy paszę, jak ty wrzucałeś pięć ton pasz, kiszonki, to ja wrzucałem w tym czasie osiem ton, no cztery tony siana i cztery tony słomy. To by było osiem plus pięć to było, o Jezu, trzynaście, no i ty tam resztę dorzucałeś tego.
No więc tam naprawdę szybko szło to wszystko.
Szybko szło, to ja nie zdążyłem się odwrócić, a już trzeba było jechać wysypać paszowóz, także wiecie.
No. No bo, no bo Miastek właśnie tam ej, tak sobie fajnie położył, tam siano na słomie albo słomę na sianie, już nie pamiętam. I później po prostu pod, no później po prostu podjechał, załadował, wrzucił, ja tam zasuwałem cały czas kramerem, kiszonkę ład-, ładowałem.
No, no na przemian kładę.
Także szybko poszło.
Ja sobie zawsze, jak mam zrobić więcej paszy, tak jak tutaj na dwóch dawaliśmy, to ja miałem tą wolną chwilę, żeby nie przyczepiać łyżki, to ty w tym czasie ładowałeś kiszonkę i w tym czasie, co ja zapełniłem, to miałem sobie czas, to ułożyłem sobie na dole na przykład cztery kostki słomy, no i sobie wyciągnąłem w tym czasie cztery kostki siana i sobie rozłożyłem to i później tylko ładowałem i czekałem i wywoziłem w tym czasie.
Mhm.
No akcja super była, no.
No fajnie, fajnie.
Dopiero teraz tak myślę, że mogliśmy to nagrać, ale jeszcze będzie nieraz okazja. Na pewno na tych przemararara będzie okazja.
Tak, zapraszam na poprzedni e, odcinek z prezentacji.
No, a, przemasy, bo ty miałeś tam tą prezentację.
No.
Zapraszamy na prezentację do Kapiego.
Tak, właśnie, zapraszam na prezentację. No bo <laughs> dopiero co w sumie wrzuciłem ten odcinek, już ładne tam wyświetlenia robi. Zosiny też sto trzydzieści miałem, a też niedawno co wrzuciłem, więc spoko. No i teraz zobaczę, jeszcze zorientuję się, czy jakieś polskie, czy jakieś polskie mapki wyszły, jak tak, no to tam ogarnę, a jak nie, no to po prostu z ModHuba jakieś będę ogarniał najnowsze. Dobra, no także raz, dwa i w sumie też mamy to pole już prawie skończone. Że, że na dwóch naprawdę szybko idzie, a samemu też bym dał radę, tylko pewnie w trzydziestu minutach, na razie mamy osiemnaście minut, no to w dwudziestu damy radę.
To jest masakra, co my robimy.
E, ty tam poprawisz, mam nadzieję to. No także pięknie to wygląda, fajnie mi się robi tym horszem, no bo to jednak też dziewięć metrów.
Oczywiście. No i no oczywiście, no z nie najgorszym sąsiadem, nie? <laughs>
No, no.
Zobaczymy.
A możesz powiedzieć u siebie na odcinku, bo mnie mało ludzi ogląda, że zapłaciłeś mi dwadzieścia tysięcy, za co dziękuję za tą pomoc przy tym lesie.
Tak jest. No tutaj jeszcze zobaczę, jak te konie stoją. No Ze-, Zeus już, jeszcze tylko Zeus został, więc ja to sobie, ja to sobie jeszcze ogarnę spokojnie.
Wiesz? Ty to zrobisz?
Tak, zrobię to. No i dobra, i tak naprawdę tyle z siewu, więc, więc już wszystko mamy gotowe.
Także widzicie. I wjazd na farmę.
Już mamy opryskane, że tylko zwierzęta jeszcze ogarnąć i, i czas na żniwa, także zapraszam do Miastka na żniwa.
Oj, no niestety tak wyszło, że najpierw będą żniwa kiszonkowe, także przez mój błąd, żeby nie kosić żółtej kukurydzy na kiszonkę, to sobie najpierw zrobimy kiszonkę. Wybaczcie za ten błąd. Błąd popełniłem ja, bo powinienem w pierwszej fazie wzrostu dopiero posiać kukurydzę, a ja najpierw kukurydzę posiałem dopiero zboże, także no przykro, ale no tak wyszło.
No i po trzydzieści procent i nawozy i pszenicy mi zabrało z-, na te trzy pola, więc, więc nie jest źle.
Mhm. Ty nie pszenicy, tylko nasion, gamoniu.
Co powiedziałem, pszenicy?
No.
Aha, no nasion. No wiadomo o co chodzi.
No jak będziesz potrzebował ziarna, to najpierw te palety rozpełnijmy u mnie. Bo, bo ja tyle ich kupiłem, że masakra.
Spoko, spoko.
Niepotrzebnie tyle.
Dobra. To jeszcze sobie umyjemy pięknego horsza. Eee, I jeszcze zobaczymy te konie, może się jeszcze umyje, które trzeba. No co tam jeszcze powiesz, Miastek, na koniec?
No co ja na koniec mogę powiedzieć? Łapkujcie, subujcie, komentujcie. No, no i no co, no zapraszamy was na kolejne odcinki. No, jeżeli chcecie oglądać serię, jeżeli macie jakieś do nas pytania, piszcie w komentarzu. A w tym czasie będziemy, zbierzemy te pytania i tak jak ostatnio u Kapiego na odcinku odpowiadaliśmy przeważnie na wszystkie, nie na wszystkie, tylko na jedno takie głupie nie odpowiedzieliśmy pytanie, a tak to odpowiedzieliśmy, także no zapraszamy, zachęcamy, o. Tak to powiem.
Tak jest, zgadza się. Dobra, tu sobie jeszcze myję je. Te konie. Czekamy na Zeusa. Ten już ogarnięty. Ile tu trzydzieści?
Ty myjesz konia, a Gracjan z karcherem konia myje.
Och jest. Iha, także zadowolone konie. Gdzie tu chłopaki? Jesteś tam.
No X D musiało być.
O Jezu. No także dzięki serdeczne, Gracek, za pomoc tu przy koniach. E, I co, miasto, dzięki za pomoc też przy siewach.
No nie ma sprawy.
I widzimy się w kolejnych odcinkach. Zapraszam do Miastka. Siemano!
Cześć.